Good morning, Kambodża. Jest poranek, a więc gdzie jedziemy? Oczywiście, że na siłownię. A potem do sklepu jakieś zakupy zrobić, nie? I zobaczymy, co dalej. <laughs> Na razie. Ale dzisiaj w nocy powiem wam, że tak psy ujadały. Masakra, nie? Ale rozmawiałem z, z właścicielem tutaj mieszkania dzisiaj rano i prawdopodobnie sezon się teraz zaczął, nie? I te psy, i te psy będą tak wyły, jakieś watachy po nocach krążą i, i dlatego. U nas tego nie było tak aż bardzo, nie? Ale tutaj teraz to jest masakra, nie? Zatrzęsienie, nie? Tych psów. Dobra, jadę pomału na siłownię. Także w nocy było przebudzenie, nie? Bo psy wyły jak... Jeszcze aż takiego wycia przez północy nie było nigdy tutaj, nie? Dobra, na razie. <laughs> No, zobaczcie, dzisiaj pierwszy raz nie ma nikogo na siłce. <laughs> Jestem sam. Przed chwilą był taki łepek, ale poszedł. Także luzik, cała siłka, cała siłka dla mnie. Zobaczcie, sprzętu, sprzętu do groma. Można ćwiczyć. <laughs> Dobra, jedziemy. Dzisiaj robimy plecki. Do dzieła. Nie wiem, ostatnio zawsze się coś przyczepia do nogi. Jak nie komary, problem z, ko- z komarami na, na nodze. To teraz rura wydechowa jakiegoś Dreama się przyczepiła do nogi, o. O Jezus kochany, trzeba smarować, smarować, to się goi długo. Ale dobra, to nieważne. Jadę do, do komputerowego serwisu, bo literka A coś mi nie działa. Czasami zadziała, czasami nie zadziała. Już to wyjąłem, ten kapsel przedmuchałem, wyczyściłem, ale, ale zacina się. Trzeba chyba coś tam od wewnątrz. No także jedziemy. Niech chłopak zajrzy do środka. A tak szukałem wczoraj, szukałem pół dnia w goglach po tych komputerowych, no bo wiecie, nie, tutaj też różnie jest e, serwisach, ale tutaj ten chłopak miał najwięcej ocen pozytywnych, nie, także mówię, jadę jeszcze dzisiaj na Messengerze napisałem, nie, także trzeba podjechać, mówi, musi zajrzeć, jak to wygląda, nie, może rzeczywiście od środka trzeba będzie przyczyścić. <laughs> Chodźcie ze mną.
O, przyszliśmy, no, tutaj do, do pana. No sprawdził komputer, nie, klawisz nie chodzi, nie, ale, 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 ale tego, no ale no, no, na razie mam tak, czasami chodzi, czasami chodzi. Mogę kupić klawiaturę oddzielnie, nie? Ale pokazał mi tu laptopiki też fajne, nie, że można sobie później w przyszłości kupić, jeżeli coś się stanie, nie? Także pozdrawiamy pana, nie? Dziękujemy. <laughs> Hey, thank you. Thank you. Thank you very much. No dobra, już w razie czego to mam już punkt, gdzie można by było ewentualnie laptopika kupić. <clears throat> Też już takiego do streamowania, do renderowania filmów Full H D. Się nie będzie grzał za mocno. Taka sama wielkość, nie? Tam w miarę rozsądnej cenie. Ma kilka modeli, nie? Ale na razie jeszcze tak ten klawisz działa, tak nie do końca. Wszystkie reszta klawiszy też działają, nie? Eee, tylko ta, tylko ta, ta właśnie literka A czasami wchodzi, czasami nie wchodzi. To jest takie irytujące, wiecie, nie? No ale nic, jeszcze jest kolejna opcja. Na, na chwilę obecną można kupić sobie samą klawiaturkę, podłączyć przez U S B. E, no siedem dolarów, no to, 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 to chyba najlepsze wyjście na razie by było. A jak coś się będzie działo, to się najwyżej wymieni komputer i już, no. <laughs> Dobra, także w razie, w razie W jest jakaś opcja, nie? Jakieś wyjście. No nic, jedziemy. Także tak to jest, widzicie, nie? W tych, w tych cieplejszych tutaj krajach wszystko szybciej się grzeje. Ja widzę po tych nawet zasilaczach zwykłych, nie? Do, do, do telefonu, te ładowarki, to wszystko, to już wszystko tak gorące, że, że szok, nie? I telefon się grzeje, wszystko się grzeje, no. W szczególności na, nawet na zewnątrz. To też te, nawet nie ma, nie ma, nie ma za bardzo, nie ma za bardzo słońca, jest u-, za, ukryte za chmurami, a, a i tak te promienie U V nagrzewają nawet, że nie idzie usiąść na tym, na skuterze, nie? Ale jeżeli chodzi o sprzęt, to tak, w domu wszystko się nagrzewa. Komputer przy normalnej pracy zwykłej też dotknąć to jest gorące. Mm, dlatego te systemy teraz są ulepszane, nie? I te komputery są już lepsze, bardziej nowszy system, jakieś wie-, lepsze chłodzenie, nie? I tak to wygląda, dlatego, dlatego ten sprzęt też tutaj inaczej się zachowuje. No i trzeba wziąć na to poprawkę, nie? Ale jest wszystko dostępne w razie czego, tak jak mówię, czy klawiatura sama oddzielna, czy, czy, czy laptopa można kupić też takiego do, do renderingu, nie? Do składania filmów. Także nie ma problemu. Aby do przodu. Na razie. <laughs> Jedziemy dalej. A co ona robi? Czeka, tak?
Czekam w kolejce.
<laughs> W kolejce do odpowiedzi, tak? I co wtedy?
Jedziemy sobie.
No.
Fajna pogoda. Do świątyni.
No, następną po drodze odkryłem, nie? To jest następne odkrycie.
No.
Zobacz.
Dlatego już ubrałam bluzeczkę z zakrytymi ramionami.
Aha, no właśnie, Wiktor.
Ktoś tam, no Wiktor mi zwrócił uwagę, tak.
<laughs> Pozdrawiamy Wiktora.
Pozdrawiamy.
Jedziemy.
No.
No słuchajcie, kolejną ciekawostkę odkryłem przez przypadek. Jadąc dzisiaj do komputerowego. <laughs> No, jadę, jadę, patrzę, a tu niedaleko, niedaleko nas nawet w sumie jest, jest taka następna świątynia. I też z klimatem, ale zarośnięte między drzewami, że tak nie było widać od razu z ulicy, nie? Nie rzucało się w oczy, ale dzisiaj, dzisiaj mignęło, zobaczcie. Też wszystko, nie? Halo?
Cześć wszystkim.
Mignęło dzisiaj przed oczami nam. Piesek leży smutny. O, bardzo dużo tego, ale chyba tu jest jeszcze na dodatek jakaś szkoła, bo przed chwilą dzieci wyleciały. Dzwonek był na przerwę chyba i było pełno dzieci. A teraz dzwonek zadzwonił i dzieci znowu do klasy powskakiwały.
Nie no, zobacz, jak sztuczne normalnie, nie?
Orchidee, no. I tu też kolejna jakaś pagoda. Ale ozłocone to wszystko, nie? Ale dużo, dużo dominuje złotego i czerwonego koloru, nie? Zauważyłaś?
Tak.
Dużo czerwonego i, i złotego. No. O nie, tu? Tu jakiś wodospad zrobiony, ale woda wyłączona na razie, <laughs> także nie leci. Rybek chyba też nie ma. O, juka dwubarwna. O, mieliśmy tą jukę dwubarwną.
Tak, ale zobacz na tą, co stoi przed nami.
Widzę, widzę, no palma obleciona tym pnączem.
Tak, tak,
No. No tak, wiesz, te świątynie, te świątynie, nie? I dookoła ten, ta przyroda, nie? Robi robotę. O, tam orzeszki wiszą u góry, trzeba uważać. Trzeba uważać, jak się pomiędzy orzeszkami chodzi, bo czasami może zlecieć na główkę. Ponoć. No a tutaj co? Już pewnie grobowce, nie? No cmentarz, ale, ale zaraz coś mi tam czerwonego mignęło. Coś mi... Już się piesek wkurzył. Coś mi tam czerwonego mignęło. Jednak nie zdawało mi się. Ogromny oleander. Czerwony. Ale wyrośnięte drzewo. Zobacz na tle jeszcze tych, tych malowideł, nie?
tak.
Duży. No. Duży oleander ogromny. No jeszcze takiego dużego nie widziałem, nie? I pomiędzy tymi piękny.
No, powiem ci, że klimat jest. Klimat jest. Idziemy dalej. Tak jak zaobserwowałem do tej pory, to mniej więcej wszystkie wyglądają podobnie, nie? Czyli dookoła w tej przyrodzie, w tej zieleni zatopione są te grobowce, nie? I na środku, i na środku jakaś świątynia, nie? Także, także mniej więcej wszędzie ten sam scenariusz. One są bardzo podobne do siebie. No tylko wiadomo, no. Pełno różnych kolorów, każda inna. Ale ogólnie to zamysł jest chyba ten sam. Czyli coś jak u nas pewnie, no cmentarz i w środku jakaś kapliczka, kościół. No i tutaj jakaś szkoła pewnie związana, powiązana z tym wszystkim. Zobaczymy, jakieś oczko wodne. No, to mi się kojarzy. No, to już ewidentnie jak Tomb Raider prawie. Ale tam zdążymy jeszcze. Zdążymy. I tam też będziemy. Ale powiem wam, że faktycznie, tak jak wszyscy mówią, że, że zachwycają te klimaty i naprawdę coś ma w sobie ten, ten cały pejzaż dookoła, nie? Faktycznie coś w sobie, coś w sobie ma. Jest jakiś spokój, cisza. Nie ma jakiegoś napięcia, emocji dużych. Dobry.
Dobry.
A pani to tak przez przypadek tutaj siedzi, tak?
Tak, jak przechodziłam akurat właśnie.
Aha.
I tak się zamyśliłam.
Z tragarzami, tak? Przechodziłam akurat z tragarzami. W kościele zaczęli dzwonić, ale to chyba przerwa. Przerwa się skończyła. Jakie mamy lekcje? Bo jeszcze nie, nie dość, że dzwonek dzwoni, to jeszcze psy wyją do tego.
Teraz to chyba matma.
Teraz to matematyka, nie? To le lecimy, bo już po dzwonku.
No, dlatego psy wyją.
Dobra, lecimy. Pokażę wam takie ujęcie z tej bramy głównej wejściowej. Nie? Akurat zachodzące słońce oświetla końcówki tej bramy. Taka wizyta dzisiaj.
Ale zobaczcie tutaj, mały ogrodniczy sklepik, ale też mają bugenwilię. Och, ta jest piękna. Mm. Jest czerwona, fioletowa i gdzieś Anka mówiła, że jest biała. A, tutaj biała i pomarańczowa jest. Jest pomarańczowa, biało i, i jasno-różowa. Ale zobaczcie tutaj. Skarpetki palczaste. <laughs> Rękawiczki na nogi. <laughs> Zobaczcie. Z paluszkiem takie do, do klapka, nie? Żeby, żeby było założyć klapeczek, no.
No, my tu bardzo często widzimy właśnie kobiety w takich skarpetkach.
To jest, to jest dobre. Ty, ja może sobie kupię, co takie?
Nie, no może ja sobie kupię takie.
A bo ty sobie kupisz do tych, do, do Japonek, nie?
Ja se, ja se kupię, wiesz, bo akurat szare mi będzie pasowało.
<laughs> Kurwa. O kurde lejson, dobra. Rzuć to. <laughs> O! Ania! Zobacz, znalazłem dla ciebie pierwszy motorek taki, wiesz, po tym egzaminie.
O.
Fajny? Zobacz, jaka żabka.
Fajny, wiesz, a może troszeczkę mały będzie, co?
Widzisz?
Czy jak myślisz, czy nie?
Będzie troszkę mały, myślisz?
Będzie mały, czy nie?
Nie, nie siadaj, bo zgnie... <laughs> zgnieciesz, kurwa.
Łapkę znalazłam.
Wstawaj. Jest łapka na muchy, dobra. I to będzie pierwszy wózeczek.
Solidny.
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.